Przede wszystkim decyzja dzisiaj ogłoszona o zakupach najnowszej wersji czołgów Abrams M1A2 SEP 3 oznacza potężne zwiększenie potencjału wojsk lądowych Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej Polskiej, a w szczególności zwiększenie potencjału wojsk pancernych. Zdecydowano się na tą wersję, ponieważ przede wszystkim jest to czołg sprawdzony w walce. Jest to podstawowy czołg najpotężniejszej armii NATO, a wszystkie doświadczenia wyniesione chociażby z walk w Zatoce Perskiej zostały implementowane w kolejne wersje. Tutaj została ogłoszona decyzja o zakupie najnowszej wersji M1A2 SEP, które same w sobie już posiadają wszystkie modyfikacje, które wynikały z doświadczenia zarówno w realizacji działań bojowych, jak i procesu szkoleniowego. Oczywiście, jaki będzie to miało wpływ? Przede wszystkim zwiększenie znaczące potencjału odstraszania, deterrence w stronę do potencjalnych agresorów. Czołgi Abrams trafią na wyposażenie 18. Dywizji Zmechanizowanej, nowej dywizji, 4. Dywizji Wojsk Lądowych. W samym procesie tworzenia środowiska informacyjnego, rozpoznania możliwości całości oferty amerykańskiej, również skoncentrowano się i położono ogromny nacisk na zabezpieczenie możliwości wsparcia logistycznego, pozyskanie takich zdolności poprzez pozyskanie również w ramach pakietu i jednostek logistycznych, pakietu inżynieryjnego, jednostek inżynieryjnych, całego pakietu szkoleniowego, jak i elementów systemu wsparcia dowodzenia oraz systemu medycznego. W porównaniu do kwestii, która się dzieje z naszymi Leopardami 2A4, modernizowania ich do wersji 2PL, również tutaj strona amerykańska określiła możliwość przyszłej polonizacji, ewentualnej polonizacji czołgów Abrams M1A2 SEP do potrzeb Polski. Masa jest naturalnym czynnikiem, który zwiększa się w sytuacji każdego nowoczesnego czołgu najnowocześniejszej wersji generacji trzeciej czołgów. Nowy czołg Leopard 2A7 również posiada taką samą masę. Aby umożliwić dużą manewrowość i zdolność do pokonywania przeszkód wodnych, tutaj w ramach pakietu inżynieryjnego został przewidziany do zakupu cały zestaw urządzeń inżynieryjnych, jak mosty towarzyszące, jak i również środki zabezpieczające same czołgi do autonomicznego pokonywania przeszkód wodnych. Najpotężniejszym dla mnie wyzwaniem będzie sam proces zaplanowania implementacji czołgów Abrams w 18. Dywizji, skorelowany z procesem uzyskiwania zdolności kolejnych jednostek dywizji, implementacji całej infrastruktury logistycznej, jak i infrastruktury szkoleniowej, jak i również nawiązanie bezpośredniego współdziałania i Wykorzystanie potencjału amerykańskich pododdziałów czołgów, które realizują zadania w ramach wysuniętej obecności szkoleniowej i korelacji szkolenia amerykańskiego ze szkoleniem naszych czołgistów w obszarze logistycznym, taktycznym, ogniowym, tak aby jak najszybciej osiągnąć zdolność do pełnego wykorzystania tego najnowocześniejszego sprzętu pancernego, który będzie na wyposażeniu Sił Zbrojnych Wojsk Lądowych. Brygada Wesoła jest przewidziana do wyposażenia w czołgi Abrams.